Przygotowaliśmy dla Was warsztat pod tytułem Dynamiczna asekuracja, który będzie się odbywał tutaj na skalnej bramie. Będzie to ćwiczenie wyłapywania lotów.
Panie Krzysztofie, tylko słówko tak na szczycie, jakie to uczucie z taką grupą zdobywać szlak?
Ważne, że tylu co weszło, tylu zejdzie, prawda? Bo to musi być zero, czyli tyle wejść, ile zejść, albo tyle zejść, ile wejść.
Ja słyszałem, Krzysiu mówił, no już nareszcie, nareszcie, nareszcie.
Nareszcie. Nie, to są piękne chwile, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że jesteśmy razem, to jest fajne.